Hej, cześć, witajcie, ja jestem Karol, a to jest kolejny odcinek z Robloxa Tower of Hell, który będzie trochę z rage'em, myślę. <laughs> Ja to zrobię specjalnie pod rage. Seriously. No to chyba tego nie zrobię. Nie no, jestem pro w parkurach. <laughs> No już braki. Kurde, jak ja to zrobię rage'a na tym odcinku, to będzie takie słabe. Co to bekonka robi? Co to robi? Tu, tu, ru, tu, tu, tu. Czemu robi su, tu, czemu robi tą durną fokę? Nie, ja nie lubię tej foczki. U. To jest taki głupi, ale taki śmieszny mem, powiedzmy. Będzie nowa mapa, zaraz. Dobra, nice. Nie, no nie, jest, zaliczył mi dwa chociaż. Um, I jeszcze, po, i jeszcze yy, jak przejdziemy sobie raz Tower of Hella, bo jestem pewien, że nikt, że ktoś, kto gra w Tower of Hell, nie umie przejść, to pokażę, co jest na końcu i jeszcze do tego pokażę, jeszcze pokażę wam, tu się klikać w level, można ulepszyć rzeczy i pokażę wam, co ja zrobiłem, co ja ulepszyłem. To było takie głupie. Jak ja teraz, jak ja wyglądam trochę jak haker przez to. Ja wam to pokażę później, ale na razie tutaj taki... O, o kurde. Kurde, jakieś mi tutaj laserki walą. Takie cięższe. Nie no, to nie jest aż takie ciężkie. Się się umie... Znaczy wiecie, taki youtuber jak zagraniczny jak Pinklew to by na S zrobił. Jakąś by był w, w minut... Tak, w minutę by był już na górze. Nie, ale... Wiecie, no, nubstwo moje. Moje nubstwo. Aha, to, to ja myślałem, że to inaczej, że to tak poleci tu, a dobra. Plus buy an, co? Hashtaguję mu, no dobra. Nie no, nie kupię nic, ja kupię sobie bardziej. Uff, all fart. Fuck, to ja tego poziomu nie lubię, bo on jest trochę skomplikowany. Nie, jaki fart, widzowie, jak ja bym się wkurzył. Jakbym ja się wkurzył, widzowie, to by było, o nie. Jak nie, jak ja się zwykle wkurzam, to ja wyłączam e, Tower of Hella i wchodzę na inny serwer. Powiem tyle, o kurde. Tam taki, takie uciążlenie trochę. Aha, tam są, no to pójdziemy tą drogą. Przecież to jest łatwiejsze. Aha, bo tam jest skrót, że tam se... A ogarniam, że tutaj trzeba po drabinkach wchodzić i to trochę zajmuje, jednak tam to taki parkurek. Fuck, jak ja na tym... Nie, no nie mogę na tym spaść.
To jest taki ła- to jest taki łatwe. Oj, w ogóle, uje, jakiś trzydziesty piąty level jest na serwerze, a ja jestem na, jestem pierwszy z tego, co widzę. Kurde, bekony dają radę, pamiętajcie, bekon team na tego tarofilu i pamiętajcie, rejsuj, jak Minklew to zrobił. Jeszcze gra jako, o, zrobiłem, Pół, półtora, nie no, ja to zrobiłem w dwie i pół minuty, no. Dobra. Yy, teraz tak, yy, wiecie, co zrobimy, kupimy sobie tego coila, no, no nie, może po jakiś raz sobie przejdziemy, no i razy dwa. Yy, wtedy mi się level dodaje, jak widzicie, już mam pół, jak będę sobie tego na przykład będę mógł sobie to ulepszyć, nie wiem, <laughs> grappling, o nie, to jest takie, the grappling hook jest bardzo zły, nie? Nie, ja sobie wam, po, ja w następnej grze pokażę wam grappling hooka, jak działa. <gasps> To będzie takie złe. Tego nie kupujcie. Tego też nie kupujcie, ale hooka, nie, to jest takie złe, może, może ja, ja wam pokażę, to jest, o, widzę, ktoś tutaj z, z tego serwera też zrobił. I co? <laughs> Jeszcze raz musiała spaść. O kurde, teraz razy cztery. Ewo. A! O. A! U! No i oczywiście. U! Dobra. Ym. Ej, właśnie. Uno! <laughs> To jak ja zawsze tak mówiłem, wszyscy się śmieli. E, może zagramy w Uno w Robloxie. Jest Uno w Robloxie. Ale ej, no seriously! Po co, po co on kupił extra time? Skoro już jest razy cztery. Jak jest razy dwa, no to faktycznie jesteś... No to kupuj sobie tego, może, możesz, nie? Bo to nie tak szybko, a to teraz szybko leci, a nuby to kupują. Elo, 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 trzy, dwa, zero, o, pu, tu, ale ej, ja to tyłem przechodzę, u, u. Ej, ale ej, to zagranie było jak Pinklew. <laughs> Spadłem na ser. Po co kupiłem tego extra time'a? To jest chyba ten typek. To jest chyba ten typek. Dobra, e, widzowie, kupujemy teraz grappling hooka, jak obiecałem. Mamy tu grappling hooka i przyczepujemy się na przykład do takiej osoby. Kurde, musimy tu wejść. Może nie, ja na początku sobie przejdę parkurka. Już pierwszy rage. Boom! No to tak przyciąga, ale tak w sensie jak na przykład spadasz, możesz się zaczepić, nie? Ale to nic ci nie da. Tylko będziesz tam wisieć do końca rundy. No chyba, że nie będziesz chciał. O. Ej, co ciekawe, tak jak już jest ten poziom, to zawsze ten mam. I to jest takie... O! A tam się nie da przejść! Ja, ej, o, ej, dobrze, że kupiłem grappling hooka. Ej, dobrze, że kupiłem, ja mam plan. Z grappling hookiem. Przecież ja mogę sobie podciągnąć grappling hookiem. A, to przecież ja sobie to kupię. Aha, no tak. Nic to mi nie dało.
Jest! A, bokiem trzeba by było. No to jakby trudne to nie było. Um, chodźmy tu, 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 tu i tu. Dobra, nice. Ja wam pokażę zaraz tego grappling hooka, jak sobie przejdziemy, bo ja nie chcę stracić pieniędzy, a to kosztowało trochę mnie. Jak wy nie wiecie, jak jest taki, to jest taki durny Game Pass, co zrobiłem, nie? Wydałem tysiąc dwieście e, X L S-ów, to się tak nazywa. E, ogarniacie, kupiłem tysiąc i, i dostałem badge'a. Jest tak w ogóle randomowo i nagle badge'a dostałem. <laughs> Ja się takie, co? Naprawdę? Zawsze musiałem kupić i już wam pokazuję. Raz, dwa, to, to wszystko. Nie, nie te robuxowe, tylko to. Te, co może za X L S-y. I to kosztowało mnie tysiąc dwieście robuxów, nie? I ja takie trochę ubolewam, bo miałem dwa i pół tysiąca, nie? Fuck, ja tego poziomu nie lubię. Tak szczerze. Tak. No. Nie jest ciężki, no ale trochę ciężki jednak jest. Teraz zdążę, zdążę. Zdążę. Jest! O nie! Jaki fart! Przeszliśmy! Ja, ej, ej, teraz lepszy czas był. Teraz mamy takoś dwie dziesięć, nie? Ej, nawet jakoś chyba teraz, jak, jakoś gram, bo jak ja nie gram z wami, to jakoś ciężej mi się to przechodzi, nie? Chyba jak mi ktoś, o dobra, i grappling hook. To, ej, to mnie przyciąga. X D. Ej, to mnie przyciąga, dobra, ale to tak średnio przyciąga. Elo? Skinąłem. <laughs> Przez to, że mi gra... Ej, dobra, przyczepmy się... Patrzcie. Ej, możemy się przyczepić na przykład do takiej dziewczynki jak Lena. <laughs> Czemu, czemu ja się przyczepiłem do jakiejś Leny? Albo do tej... U, no i Blazer to jest takie dobre. Ja jeszcze wam pokażę takiego coila. Um, idźmy do tej Len... Lenka. Dobra, Lenka. Lenka. No nie, no Lenka. Dobra, typiera ma lagi. Dobra. <laughs> Ty pierwszy chyba się nie wie, co się dzieje. <laughs> To ty pierwszy chyba nie wiedziała, co się dzieje. I no, dawaj, dawaj, lecisz. <laughs> No nie! On tak skoczyło, że ja ten laser poleciałem. Ej, ten grappling jest lepszy niż myślałem. Bo wcześniej jakoś... O, kurde. Ej, ty, no ma lagi. O, to do, do tej się przyczepmy. No nie, to do tej znowu, bo ta jakoś... O, utrzymuje mnie. Ej, ona podskoczyła i mnie tak zabiło. A, bo tu są typy awki. Fuck. Woo! Indiana Jones! Indiana... O, U W, dawaj. No nie, U W! Idź, no dawaj, lecisz, lecisz, lecisz. Koksisz i spadła.
No nie do tej chyba, no nie do tej się przykleiłem. Dobra, do tej, no dawaj, lecisz. No nie, ona ma... A nie! Ona ma... Nie. <laughs> Jak to źle wygląda, skaniło. Dobra, widzowie. Um, możemy teraz kupić tego, co zapowiadałem. Fusion Coil. Taki trochę cheat. Elo. Jak, jak, ja tam do, ja tam doskoczę? Fuck! Ale ja tam mogę doskoczyć, co ciekawe. Ezik. Jakie to na S? Fuck, jakby fajnie jakby w tamtą stronę leciało. Ja, w... ja sobie to przelecę. Fuck, nie zdążyłem, bo ja muszę włączyć tego Fusion Coil. No, ej, nie, bo ja mam to na dwa skoki. Musi być tylko w środku. Ej, S, easy, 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 easy. Ej, ale... Bo niech to będzie tam, bo jak tu będzie pójdzie, to mi trochę tak zablokuje chyba. No nie, doskoczyłbym. Dobra, teraz wiem, że tam się da doskoczyć przynajmniej, nie? Znaczy, bo typy sta... Znaczy, to jest tylko taki, taki odcinek, taki troszeczkę fajny, taki śmieszny, nie? Taki funny moment of me, K K K Huczek. Mm, no nie wolę skakać, ja wolę, żeby to leciało w tą stronę. W ogóle typy nie wiedzą, nikt, bardzo dużo typów. Aha, czyli... A, czyli tam już nie doskoczę, czyli... Dobra. Elo. Eluwina, Eluwina, świnary. Au, no nie! Fuck, nie zdążę. Ej, właśnie, ile by mi to przeskoczyło? A, czyli to takie umi... Dwa, do dwóch, tak? Dobrze wiedzieć. Czyli do tam... Dobra, teraz! Teraz! Nie, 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 ja się boję. Szczerze, to ja mogę do, tylko do tego, nie? O nie! Kurde, ja nie, nie opanuję nad tym coilem! I właśnie. Dobra, ryzykuję. Ryz... <laughs> Ej, ej, aha, bo ja nie podskoczyło mi. Dobra, logika Robloxa, nie? Logika Roblox. To się zginął. W taki brutalny sposób trochę. Jezu. Nie, dobra. O, fuck, a to jest coś takiego. Wow! To będzie ciężki na Fusion Coil. Dobra, może i nie Fusion Coilem to róbmy. O, fuck. Easy. Aha, no nie, nie dam rady. To są te, te... Musimy czekać. Ej, szczerze to będzie ciężki skok. To jest ten ciężki, nie jest aż taki łatwy. Uff. O nie, tu będzie skok. Dobra, zaliczony. Easy, dobra.
Ej, fa, ej, ja mógłbym to tego, ale się, szczerze to nie, lepiej ten level nie robi, a, no tak, bo to tak się robiło, zapomniałam. Ja, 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 ja tak długo gram w Tower of Hell, ja zapominam niektórych poziomów, jak się przechodzi. Logika. Nie lepsze. No, ja, może przejdę, jeśli bym się postarał. Hmm. Fuck. Ja tam, nie, nie, ja tam doskoczę chyba. Fuck. Hmm. Ej, właśnie, nie, się boję szczerze. Uf, nie, kur, tu, tu Fusion, ej, w sumie Fusion Coil tu nawet pomoże. Easy. Nie! Co za <laughs> Co jest? Przecież ja, ja tak zmarnowałem taką szansę. Jaką ja szansę zmarnowałem. Jezu, ja pierdzielę. No ja już byłem, ja będę, dlaczego akurat nie wiem. Nie. Jestem zdenerwowany. Kurde! Nie! No już rage idzie. Mm. Dobra, idę na pro, żegnam. Idę na pro też. Uuu, Pro Tower of Hell. Dobra. Ja myślę, że bez zrobimy na razie. Jest przy to jest, a, jest dużo tego czasu w miarę. To zobaczymy, czy przejdę. E, Pro Tower jest łatwy. To jest tylko... Wszyscy myślą, że to jest e, ciężkie, a tak naprawdę cięższe poziomy. A tak naprawdę to jest tylko więcej poziomów, nie? Więc praktycznie to takie równe, tylko ale więcej pieniędzy dostaniesz, co ciekawe. Nie? O fuck. Tego nie lubię. Nie wiem, jakbym kupił Invisible... Ej, ja nie wiem. Widzowie, poświęcam się. Widzowie, poświęcam się. Tylko dla was. Dla was robię, widzowie. Dla was. A nie dla tych typów. Mają farta, że jestem na tym serwerze. Naprawdę. Nie wiem, po co ja to zrobiłem. To było takie głupie. Jak ja spadł, ale przynajmniej mam tego, łatwo będzie tu przejść. W sensie zwróci mi się dwieście pięćdziesiąt. Jakoś dobrze to nie, jakoś dobra liczba to nie jest. Ale kupuję w tym momencie extra time. <clears throat> Bo ja chcę mieć jednak, bo ja chcę tu przejść, jak już kupiłem tę tarczę. To fajnie, jakbym tu przeszedł. Ten typek w ogóle chyba tam spadł na ten niższy. Ale się wyra... Nie, bo on chyba spadał, ale na niższy. Nie wiem, nie wiem, dziwnie to wyglądało. To wyglądało... O kurde. Uff. Ej, myszka mi się tego zacięła trochę. O, a, no tak, nie musimy tego przeskakiwać. Easy! Easy! Easy, easy, easy. O fuck, sto osiemdziesiąt. Na tym, na tym sto osiemdziesiąt są trudne. A, ogarniam. Bokiem.
My nie musimy przez to przeskakiwać. Ale najgorzej by było, jakby tarcza była na jakiś czas, na przykład przez minutę, nie? Albo na przykład, nie wiem, sekunda to jest, że jeden X S. Na przykład jak chcemy na całą grę, to musimy zapłacić tysiąc. Ej, to by było nawet dobre, szczerze. Ale nie będzie tak chyba. To w sensie, może to był na... O fuck, to są te cie... To jest te ciężkie... Nie! Ja był! Co ja zrobiłem? osiemdziesiąt pięć mi się zwróciło, widzowie. Ja, kurde, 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 co ja zrobiłem? Nie, ja już jestem zdenerwowany. Dobra, lecę, lecę, robię, robię speedrun. Mm, robię tego. Robię na S. To jest S poziomy. Nawet... <clears throat> Seriously, upieram się ciągle, że trzeba to... Jak, jaki noob. Typ myślał, typ nie wiedział, że jest tarcza. To było tak, to tak źle. Czemu typ, czemu typek... <laughs> Nie, nie widzowie, dobra, ja będę kończyć ten odcinek, bo ja zaraz taki rage będę mieć, że wy nie wiecie. Jak ja się tak zrage'uję. Dobra. Widzowie, bo ja już, nie, bo ja się zbyt rage'owałem. Ja nie mogę tego zrobić rage'a. Dobra, ja was żegnam. Zostawcie lajka. Pewnym tym <laughs> za wysiłek. No przecież wydałem dużo, dużo wydałem, wydałem, dużo, dużo. Dobra, widzowie, ja was żegnam jeszcze raz. <laughs> Jestem zdenerwowany, co ja zrobiłem. To ja żegnam. Ponownie, znowu. Dlaczego ja mówię ciągle żegnam? Już kolejny raz. Dobra, nieważne. <laughs> Ja, papa po prostu. No. Elko. Elo trzy dwa zero.